To cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gramy sobie Fortnite, ale dzisiaj Miki 7 Pro 7 ma urodziny, więc postanowiliśmy mu dzisiaj zatańczyć i dać torta. Możecie mu pisać w komentarzach, tak? Pisać mu życzenia, 100 lat i tak dalej. Dzisiaj zagramy sobie challenge. Miki wymyślił challenge, gramy tylko szarymi brońmi. Nie możemy używać innej broni, tylko szare, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Ze mną dzisiaj oczywiście Jason, Miki i Vulcanos. Vulcanos, najwyższy poziom chyba tutaj masz z nas wszystkich po 208, aż się tam
Hello.
No wiem.
pali. Dobra, lecimy chłopaki, szukamy szarych broni i lecimy dalej.
Ej, a harpun można brać?
Co można?
Harpun.
Harpun jest niebieski, nie możesz. Okej, idziemy szukać broni.
A wędka się liczy?
Wędka jest szara, możesz sobie wziąć.
Nie.
Bierzemy wszystkie szare bronie, można korzystać z
No. Ej, pompa! Datson, biorę ci pompę.
Ja chcę.
wszystkich innych rzeczy, granaty się nie liczą, liczy się tylko
Datson.
On nie lubi pompy.
szara broń.
Naprawdę on nie lubi.
Datson, ty nie lubisz pompy?
Nie.
On nie lubi. Ja chcę.
Czyli bierzemy wszystko, wszystko, wszystko,
To dlaczego z niej grasz?
Co?
O nie no.
wszystko, wszystko.
Dawaj.
Nic tu nie ma.
Wszystko dawaj.
Jest!
Jason, jak...
Mam szarą M-kę. Z wody wyłowiłem.
O!
Jason, nie mów tak, bo ci żadnej już broni mi nie dam.
A co?
No dawaj, dawaj.
A tutaj jest ta skrzynka.
Rybki, no. Dawać. Ej, mam pistolet. Ej, normalnie z wody tu wszystko wylatuje szare.
No.
Chcecie?
Ej, chodźcie.
Ej, kolejna pompa znalazłem.
Dobra, idziemy stąd. Idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd.
A ja znalazłem kolejną pompę.
A to idźcie stąd.
4 pompy dziś znalazłem.
Ej, ma ktoś wędkę?
Ja mam spocony kilo.
Ja mam wędkę, ale ci nie dam.
Ja mam różdżkę.
No, ja mam inny. Dla mnie jest spocony, bo ma dźwięk spocony.
No tu jest. O.
Bardzo. Tak spocony, że...
Datson, daj mi jakąś broń.
Mam tylko dwie.
Jak masz. Dobra, to biorę banany.
Dobra, chodźcie, idziemy stąd już.
Bo one są szare.
Idziemy stąd.
Jak ktoś będzie niegrzeczny, to go rzucam bananami.
Jezu, bagi. Ten już łódkę dorwał. Kto dorwał?
Wybuchy, au.
Janek, ty nie możesz prowadzić.
Mogę.
Nie możesz, bo na nikogo nie czekasz. Zawsze uciekasz.
Kuchnię drugą!
Datson!
Jak go zrybował.
No.
Ale że ja mam tylko jedną broń szarą.
On chce od nas... Wiesz, dlaczego on od nas ucieka? Bo on chce pierwszy zginąć.
O, ja nie wiem.
Bo on chce pierwszy zginąć, Datson.
No wiem.
Macie! Forta, forta.
Rzucam bananem! Rzucam bananem!
Stało.
Rzucam bananem.
No i właśnie, już ginie, już ginie. No i teraz trzeba wyciszyć go, bo będzie się Darek głupi.
Rzucam bandażami! Wiecie
Dobra, idziemy do
Jason!
to.
strefy, chodźcie do strefy, chodźcie do strefy.
Weźcie to, jedźcie.
A wiesz, Datson, wiesz, gdzie on poszedł?
Yo, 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 yo,
On walczy z pożeraczem. To fajne.
No wiem, bo on jest dziwny.
Ja! O nie, w tym momencie! Z nim!
Z kim walczysz?
No z tym wielkim pożeraczem!
Aha, dobra, tu są typy.
Dobra, Datson, chodź, bo mam... A, ty...
Typy, typy. O ja, fajnie, koło mnie typ stoi, a ja sobie walę tam drugiego.
Ol.
Ja nie mogę, jaki ze mnie debil.
O, tam jest.
Mhm.
Dobra, ja się z nimi walczę, nie bój się.
Gdzie ten jeden mały znalazł?
O, jestem. Jestem już.
To boty są.
Porobiłem dwójkę.
I coś szarego?
Mogę potki wziąć, czy nie mogę?
Nie!
Siupy są, chodźcie, siupy tu są. Chodźcie szybko, bo strefa Chodźcie
Ja tam walczę.
No bierz siupy, szybko!
tutaj.
No chodź! Miki!
Chodź, chodź, szybko
A
Ja mam
tutaj.
Miki nie chce.
4 siupy mam.
Ale tu są duże, chodź.
Dobra, Miki nie chce, walimy w to.
Jason! Jason! Za karę rzucam ci bananem.
Co? Chodź.
Ej, jakby ja jestem taki spoceniec mały.
Jason to jest krzykacz, a nie spoceniec. On nie umie grać, on tylko krzyczy jak... I się udaje, że umie grać, bo ma tyle w nim.
Dadson, on ma takiego skina, wydaje się, że jest spocony, ale jest krzykaczem.
Tak.
Nie, ale a ty ten.
Ej, Miki, gdzie ty jesteś?
Ej, a ty na co umiesz 90?
Lecę.
Nie, nie umiesz 90. Ja tak.
A nie zginiesz?
Typek.
No ja wbijam...
Nie, Wolverine!
To nie jest typek, to jest Wolverine!
Wolverine! Ja cię
Janek, uciekaj stamtąd, chodź.
Wolverine?
Dobra, zostawcie Wolverina.
No, ale Wolverina nie można, bo to mityczna rzecz.
Wolverine? Wolverine.
A nie możemy go zabić.
Nie możecie, bo to jest mityczna. Chodźcie szybko do strefy, do strefy, do strefy, do
No to uciekamy.
Ale my go zabijemy i schowamy tą broń.
strefy, do strefy, do strefy. Nikt tego nie zabije po drodze i tak jest strefa, to nikt go nie zabije. Chodźcie tutaj już. Ja nie mogę, ale z wami się... Tu chodźcie, chodźcie.
Siema Wolverine, stary.
Jak w przedszkolu. Już? Miki, dolazłeś? Się ciągasz dzisiaj strasznie.
Ale...
<laughs>
A, typy! Dostałem!
No super, bo ty idziesz zawsze pierwszy, to nie możesz normalnie grać, tylko...
Tutaj.
Dobra, jest, leży. Tylko skaczesz, wychylasz się, Janek, cały czas.
Dadson, dlaczego mi zabrałeś fraga?
No ja nie wiem, jakbym normalnie...
To chcę 4 apteczki.
Dobra, pocimy się na tych typów. A dajcie mi fraga, bo mam tylko
Tu.
Dobra, dawać, jest drugi, leży.
dwa. To mnie za mało.
Ale przeszukajcie ich, przeszukajcie, przeszukajcie. Przeszukajcie, przeszukajcie.
Kolejni!
Nie no, pompeczka taka ładna.
Ej, Jason strzela do niczego. Jason strzela do niczego.
Gdzie są?
No nie.
I są.
Tu są, tam i tam.
Nie. Nie ma nic.
Patki biorę. Ej, ale bym się to wziął, ale nie mogę.
No ja też.
Ja też.
To są jakieś boty. Dobra, leży drugi, dobijcie go.
Totalne.
Dobijcie tego kolesia do góry. A tam jest jeszcze jeden.
Ej, chodźcie do strefy.
Nie trzeba.
Chodźcie do strefy.
Aj, aj, aj.
A może będzie jakaś wygrana?
Ej, tu jest spoceniec!
Wygrana, jak będziemy się tak...
Dadson, ty masz jakąś wygraną?
No pełno mam.
O, nie ma.
Ty nie masz.
No tam jest typo. Tam jest ten bot.
Jak go zabijesz?
Leży.
Ja chciałem go zabić.
A dlaczego mi każdy zabiera fragi?
Właśnie.
Ja nie wiem, mam 4.
<laughs>
A ja mam dwa.
Ja mam jeden.
Ja 0.
Ja mam jeden.
Ty zawsze masz 0, Janek.
Tak.
A ty mniej niż 0.
<laughs> Zawsze ma zero.
Tak, zawsze masz 0.
A ty mniej niż 0.
Tutaj mam, boję się tych typów.
Znowu się rozdzieliliście, znowu się rozdzieliliście.
Ja rozwalam furę.
Typ maloła.
Właśnie tamten.
O, Helka leci jeszcze! Helka jeszcze leci, tyrolką lecą, co jest?
Ja nie wiem, z wami grać normalnie w przedszkolu.
Oni ze snajpa jeszcze lecą! Ej, uważaj, Helka!
Ej, dostał loła.
Helka!
Dobra, jeden obity.
Helka, uważajcie!
Właśnie trzeba ją rozwalić.
Ej, dwóch typów, może mi tutaj pomożecie.
S, Z, N, N.
Co ten koleś robi na tym?
Rozwalajcie felkę.
N, Helka.
A gdzie jest Helka?
N, Helka.
Dobra, już nie, nie rozwalaj.
Ale dostałem, Jezus Maria, o matko. A mnie koleś obił.
Od tyłu?
Nie wiem, nie, od przodu.
Ale ze snajpy?
Zabuduj mnie, no chyba tak, no bo to były dwa strzały tak naprawdę.
No to był skarb.
Ja leczę.
Masz jakąś apteczkę?
Jason, ty rozwalaj ścianę, jak będą.
Tu jest apteczka.
No ja mam 3, więc...
Tu są dwie.
Maczku, banana zjedz.
A, to weź tamtą.
Wiem, najpierw banana.
Ej, typy do mnie walą z dwóch stron.
Macie jeszcze coś do jedzenia?
O Jezus, no.
Jason! Czego ty taki słaby? Że mnie leczysz jak typ jest.
Bo ja nie no, ale bo ja nie widziałem, bo ja mam lagi na tym kompie.
No i mnie dobili.
On gra na tym nielagowcu.
No ma lagi na tym. Nie lakowcu.
Ja muszę grać na tym nielagowcu. Bo tam będę się...
Bo coś gorsze.
Tutaj, no to się zamieńmy. Dawaj, zamieńmy się, Datsun.
Dobra, cicho, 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 bo cię leczę, może cię uleczę jak...
Jak nie uleczysz. Aby no typek cię podjeżdża tu. Dawaj aptek.
Zabiłem go.
Bambika?
No.
To dobrze. Bo on był trochę dobry.
Ja ode mnie tak dostał loła.
Ale koleś ma rzeczy, Jezu, można było zebrać fajne rzeczy.
No właśnie.
A tu nic nie można zbierać.
A i tak wygraliśmy challenge, bo jest top 6.
Nie, tu jest.
Poczekaj, lecę.
O nie, dostałem, ale mnie zjechał. Jeszcze mnie zabudował.
Ej, to koniec odcinka?
Nie, jeszcze Jason żyje. No i...
Ono.
Mrozu, ty już zginął. Znaczy Miki, ty już zginąłeś?
No.
No.
Top 3.
<laughs>
To on.
Top 3. No ale jest top 3. Nieźle. A i oczywiście udało mi się odebrać płaszcz Thora i Thora w stylu srebrnego, tak?
Złoty, a nie
Złoty. Nie, srebrna folia. Tak, super. Okej, elo.
folia. <laughs>